Jak zmienia się wasza praca w przeciągu lat? Mam tu na myśli wyzwania, czyli bardziej skomplikowane samochody, bardziej skomplikowane pożary, no bo poduszki powietrzne i tak dalej. Czy ciężko jest nadążyć za tym wszystkim?
Oczywiście technologia rozwija się, również do ratownictwa trafiają coraz nowsze technologie. Wymaga to od nas oczywiście coraz większej wiedzy specjalistycznej, coraz większej ilości specjalistów w różnych dziedzinach, żeby podążyć za tym wszystkim. No, możemy sobie wyobrazić, jak skomplikowane są chociażby w tej chwili konstrukcje samochodów, a to jest tylko jedna dziedzina naszego ratownictwa, czyli ratownictwo drogowe. Pocięcie samochodu, który uległ wypadkowi 10 lat temu, a w tej chwili samochodów, które mają po kilkanaście gwiazdek bezpieczeństwa, które są zabudowane klatkami, poduszkami powietrznymi, jest naprawdę nie lada wyzwaniem.
Ale za tym postępem macie też lepszy sprzęt do dyspozycji.
Oczywiście cały czas pozyskujemy nowy sprzęt. Komendant dzisiaj w swoim przemówieniu mówił o tym, że wymieniał te wszystkie rodzaje ratownictw, wymieniał, jak ten sprzęt się zmieniał w ostatnich latach. Praktycznie jedyny samochód ratowniczy, który jeszcze mamy starego typu, to jest podnośnik hydrauliczny. Wszystkie samochody mamy bardzo nowoczesne, wszystkie samochody są to samochody o dużej mocy, z napędami terenowymi, mają pompy wysokociśnieniowe, wyposażone są w mnóstwo drobnego, bardzo dobrego sprzętu, począwszy od mierników wielogazowych, czujników radiacyjnych, czujników temperatury, czujników bezruchu, poprzez te wszystkie urządzenia, takie jak kamery termowizyjne, jak defibrylatory, jak wiele, wiele innych drobnych urządzeń, które nam ułatwiają pracę.
Ktoś ma pytania?
Proszę powiedzieć, te odznaczenia, co dostali młodzi strażacy, co im to daje?
To znaczy, to są, dostali strażacy wyższe stopnie służbowe. Rzutuje to podwyżkami, po prostu podwyżkami w grupach, podwyżkami w stopniach. Oczywiście w strażak taki zdobywa też szczebelki swojej kariery. Najlepsi zostają dowódcami.
W imieniu organizatorów dzisiejszej uroczystości witam serdecznie wszystkich Państwa w Muzeum Tkactwa Dolnośląskiego w Kamiennej Górze. Dzisiejsza uroczystość zorganizowana jest z okazji obchodów Święta Dnia Strażaka w Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Kamiennej Górze. Organizatorem dzisiejszej uroczystości jest komendant Powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Kamiennej Górze. Dowódcą uroczystości jest młodszy brygadier Sławomir Graczyk, zastępca komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Kamiennej Górze. Dowódcą pododdziału funkcjonariuszy Państwowej Straży Pożarnej oraz pracowników cywilnych jest starszy kapitan Piotr Dubiel, dowódca jednostki ratowniczo-gaśniczej w Kamiennej Górze. Proszę dowódcę uroczystości o złożenie meldunku komendantowi powiatowemu Państwowej Straży Pożarnej w Kamiennej Górze.
Pododdziały baczność! Pododdziały na prawo! Patrz! Panie komendancie, dowódca uroczystości, młodszy brygadier Sławomir Graczyk melduje pododdziały Państwowej Straży Pożarnej na uroczystej zbiórce z okazji Dnia Strażaka. Pododdziały spocznij.
Teraz nastąpi uroczyste podniesienie flagi państwowej.
Pododdziały baczność. Pododdziały na prawo. Patrz! Poczet flagowy baczność. Do podniesienia flagi państwowej. Marsz! Flagę państwową z okazji Dnia Strażaka podnieść. Pododdziały spocznij.
Minister Spraw Wewnętrznych rozkazem personalnym nr 154/kadr/13 z dnia 15 kwietnia 2013 roku nadał z dniem 4 maja 2013 roku stopień starszego kapitana kapitanowi Piotrowi Gabrysiowi. Wręczenie aktu mianowania nastąpiło w dniu 13 maja 2013 roku w siedzibie Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Kamiennej Górze ze względu na udział mianowanego w Krajowym Zjeździe Delegatów Związku Zawodowego Strażaków Florian, który odbył się w dniach 16-17 maja 2013 roku w Zakopanem. Dolnośląski Komendant Wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej we Wrocławiu rozkazem personalnym nr WK.123.6.2013 z dnia 19 kwietnia 2013 roku nadał stopień młodszego ogniomistrza starszej sekcyjnej Aleksandrze Leszczyńskiej, starszemu sekcyjnemu Krzysztofowi Jale, starszemu sekcyjnemu Markowi Malichowi. Wyczytanych proszę o wystąpienie. W imieniu Dolnośląskiego Komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej we Wrocławiu proszę o wręczenie aktu mianowania przez Komendanta Powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Kamiennej Górze starszego kapitana Roberta Słowika w asyście pana Tadeusza Rycharskiego, wicestarosty powiatu kamiennogórskiego. Dolnośląski Komendant Wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej we Wrocławiu rozkazem personalnym nr WK.123.6.2013 z dnia 19 kwietnia 2013 roku nadał stopień starszego sekcyjnego sekcyjnemu Danielowi Borys, sekcyjnemu Sławomirowi Cebuli, sekcyjnemu Mieczysławowi Figurze. Wyczytanych proszę o wystąpienie. W imieniu Dolnośląskiego Komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej we Wrocławiu proszę o wręczenie aktów mianowania przez Komendanta Powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Kamiennej Górze starszego kapitana Roberta Słowika w asyście pana Tadeusza Rycharskiego, wicestarosty powiatu kamiennogórskiego.
Komendant Powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Kamiennej Górze rozkazem personalnym nr PK.123.4.2013 z dnia 2 maja 2013 roku nadał stopień starszego strażaka strażakowi Wojciechowi Bachryjowi, strażakowi Łukaszowi Marasiowi, strażakowi Mateuszowi Owsiance, strażakowi Dariuszowi Żukowi. Wyczytanych proszę o wystąpienie. Proszę o wręczenie aktu mianowania przez komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Kamiennej Górze, starszego kapitana Roberta Słowika w asyście pana Tadeusza Rycharskiego, wicestarosty powiatu kamiennogórskiego. W imieniu awansowanych głos zabierze starszy sekcyjny Daniel Boros.
W imieniu awansowanych, jak i również wszystkich funkcjonariuszy Państwowej Straży Pożarnej w Kamiennej Górze pragnę podziękować za uznanie i docenienie naszego zaangażowania oraz trudu włożonego w pełnioną służbę. Jednocześnie podkreślam, że jest to dla nas duma i zaszczyt oraz bodziec do dalszego pełnienia służby, a zarazem pragniemy, aby nienaganne wykonywanie powierzonych obowiązków wpłynęło na kształtowanie pozytywnego wizerunku strażaków oraz na wzrost poziomu uznania społecznego pełnionej przez nas służby. Dziękujemy.
Proszę o zabranie głosu przez pana Tadeusza Rycharskiego, wicestarosty powiatu kamiennogórskiego.
Panie Komendancie, Szanowni Państwo, w imieniu mieszkańców powiatu kamiennogórskiego oraz władz samorządowych składam serdeczne podziękowania za Waszą pracę. Gratuluję tej ciężkiej pracy na rzecz dobra mieszkańców powiatu kamiennogórskiego. Jednocześnie życzę Państwu tyle samo powrotów, co wyjazdów. Życzę, żeby Wam ten Florian towarzyszył na co dzień, żebyście wracali zdrowi i cali do domów. I symboliczne kwiaty dla również pięknych pań strażaczek na słonecznym gronie. Proszę, tak, którąś z pań.
Współpraca wasza, strażaków zawodowych, ale także ochotników, przynosi efekty w postaci eliminacji różnego rodzaju zdarzeń. Bierzecie udział nie tylko w pożarach, straż generalnie się kojarzy z pożarami, ale również z walką z różnego rodzaju żywiołami. Życzę Wam w imieniu własnym, jak powiedziałem, ale także OSP i całego zarządu powiatowego wszystkiego najlepszego. Życzę Wam z Waszym rodzinom cierpliwości, wytrwałości. Wasza służba często odbywa się kosztem Waszych rodzin. Wszystkiego najlepszego i jak już powiedział Pan starosta, to jest takie już znane powiedzenie, tyle powrotów, ile wyjazdów, bo to jest dla Was i dla Waszych rodzin, dla nas wszystkich najważniejsze. Wszystkiego najlepszego.
Dzieci ze Społecznego Ogniska Muzycznego w uroczystościach z okazji Dnia Strażaka w dniu 17 maja 2013 roku w Muzeum Tkactwa w Kamiennej Górze. Tu chciałbym przekazać takie drobne pamiątki strażackie i wraz z panem prezesem dzieciom przekazać słodycze. Dziękuję bardzo.